W dzisiejszym filmie ujawnię najlepsze sposoby, w jakie złodzieje kradną od ciebie w samolotach oraz jak możesz się ochronić następnym razem, gdy polecisz. Szokujące przypadki kradzieży w trakcie lotu rosną, jak w niedawnym incydencie na locie Scoot, gdzie pasażer został oskarżony o kradzież ponad dwadzieścia trzy tysiące dolarów w gotówce z torb wielu podróżnych. To, co jest szczególnie zaskakujące, to jak bardzo zorganizowani mogą być ci złodzieje. Celują w konkretne loty i określone fazy lotu, stosując taktyki, których większość podróżnych nigdy nawet nie zauważy. Przynajmniej nie zanim będzie za późno. Na początku omówimy, które konkretne loty złodzieje najczęściej wybierają oraz wysokiego ryzyka fazy każdego lotu. Następnie przejdę do dokładnych sztuczek, które stosują złodzieje oraz jak możesz się chronić następnym razem, gdy polecisz. Loty nocne tworzą idealne warunki do kradzieży. Kabina jest ciemna. Większość pasażerów próbuje spać, a wielu z nich zażywa środki nasenne, przez co są mniej czujni na otoczenie. W niedawnym przypadku na nocnym locie ujawniono pasażera, który specjalnie rezerwował loty o odległych godzinach, aby celować w śpiących podróżnych. Został złapany po kradzieży blisko tysiąc dolarów w gotówce z torb wielu pasażerów, podczas gdy spali. Podróżni na wczesnych porannych lotach są również narażeni na kradzież. Odloty o szóstej to również czas wysokiego ryzyka dla kradzieży, ponieważ pasażerowie są często oszołomieni, spieszą się po wczesnym wstaniu i po prostu nie są tak czujni, jak byliby później w ciągu dnia lub gdy dobrze się wyspali. Dajcie nam znać w komentarzach, czy to brzmi jak wy podczas nocnego lub wczesnego porannego lotu. Osobiście czuję się jak totalny zombie wcześnie rano. Wczesne poranki to także czas, gdy personel lotniska zmienia zmiany, co oznacza, że może być mniej oczu obserwujących kabinę w trakcie boarding. Loty międzynarodowe mają najwyższe ryzyko kradzieży, z raportami pokazującymi, że stanowią niemal siedemdziesiąt procent wszystkich incydentów kradzieży w trakcie lotu. Loty międzynarodowe są atrakcyjne dla złodziei, ponieważ pasażerowie często przenoszą więcej gotówki i drogocenności w trakcie tych podróży niż podczas krajowych. Dłuższy czas lotu oznacza również więcej możliwości do kradzieży, podczas gdy ludzie śpią, a podróżni są bardziej skłonni do przyjmowania środków nasennych, jak wcześniej wspomniano.
Dodatkowo zamieszanie związane z różnymi językami i zwyczajami, gdy podróżuje się do lub z kraju obcego, stanowi dodatkowy element rozproszenia. Bez względu na to, czy jest to lot krajowy, czy międzynarodowy, istnieją trzy fazy każdego lotu, które stanowią najwyższe ryzyko kradzieży. Według ekspertów do spraw bezpieczeństwa ponad czterdzieści procent kradzieży w trakcie lotu występuje podczas początkowego okresu boarding. Proces boarding jest chaotyczny, z ludźmi stojącymi w korytarzach, szukającymi swoich miejsc i próbującymi znaleźć miejsce w schowkach bagażowych, co zaburza ich czujność. Tworzy to idealną okazję dla złodziei do dostania się do toreb w schowkach lub do szybkiego zabrania przedmiotów z kieszeni w oparciach siedzeń pasażerów, którzy już tam siedzą. Kiedy wszyscy są skupieni na zajmowaniu miejsc, złodziej mógłby łatwo udawać, że szuka swojego miejsca, podczas gdy w rzeczywistości obserwuje potencjalne ofiary. Drugą fazą wysokiego ryzyka jest podawanie posiłków. Pewien steward z dużego amerykańskiego przewoźnika powiedział magazynowi Executive Traveler, że złodzieje często czekają na posiłek, aby dokonać swojego ruchu, wiedząc, że to czas, kiedy pasażerowie będą rozproszeni i prawdopodobnie odłożą wartościowe przedmioty na bok. Zsiadanie z pokładu to kolejna pora, gdy należy uważać na kradzież. Po wylądowaniu pasażerowie wstają, zbierają swoje rzeczy i koncentrują się na przesiadce do nowego lotu lub po prostu na jak najszybszym opuszczeniu samolotu. Kiedy wszyscy stoją i poruszają się, podejrzane zachowanie staje się znacznie trudniejsze do zauważenia. Co jest szczególnie niebezpieczne w tym czasie, to to, że jeśli coś zostanie skradzione tuż przed zsiadaniem, możesz nie zauważyć. Póki ty, a także złodziej, nie zostaniecie już poza samolotem, w tym momencie bardzo trudno byłoby zlokalizować złodzieja. Teraz, gdy wiesz, kiedy i gdzie złodzieje najprawdopodobniej zaatakują podczas lotu, porozmawiajmy o tym, jak to robią. Zaczynając od jednego z najłatwiejszych i najczęstszych celów – twojej torby pod siedzeniem. Linie lotnicze zachęcają pasażerów do schowania torby osobistej pod siedzeniem przed nimi, a wymaganie F A A mówi, że bagaż musi być schowany podczas startu i lądowania. Co nie jest im mówione, to że złodzieje opracowali sprytne sposoby na dostęp do niej, nie zdając sobie z tego sprawy.
Ktoś siedzący bezpośrednio przed tobą może cicho sięgnąć w dół pomiędzy nogami i wsunąć rękę pod swoje siedzenie, co jest dokładnie miejscem, w którym znajduje się twoja torba. Jeśli siedzisz za nimi, mogą rozpiąć boczne kieszenie i szybko wyjąć małe wartościowe przedmioty, jak gotówka czy nawet twój paszport, bez konieczności poruszania twoją torbą wystarczająco, abyś to zauważył. Ktoś siedzący obok ciebie lub nawet idący alejką może łatwo celować w twoją torbę, podczas gdy ty śpisz, jesteś rozproszony lub korzystasz z łazienki. Prostym sposobem na zmniejszenie ryzyka kradzieży z osobistej torby byłoby użycie małych zamek na zamkach błyskawicznych lub po prostu klipsów. Złodzieje często wybierają najszybsze i najłatwiejsze cele, którymi są otwarte torby z niezabezpieczonymi zamkami błyskawicznymi. Prosty klips, nawet bez zamka, sprawia, że prawie niemożliwe jest, aby ktoś cicho rozpiął twoją torbę, nie zauważając tego. Dodaje to wystarczającą tarcie, aby spowolnić ich ruch, a złodzieje nie lubią tracić czasu. Doskonałą strategią na zmniejszenie ryzyka kradzieży byłoby także przesunięcie torby za nogi po starcie. Złodzieje nie mogą jej dosięgnąć, a ty będziesz mieć więcej miejsca na nogi. Typ torby, którego używasz, również ma duże znaczenie w zapobieganiu kradzieżom. Następnie mamy kieszeń w oparciu siedzenia przed tobą. Choć może się wydawać, że to wygodne miejsce do przechowania przedmiotów w trakcie lotu, jest to jedno z najbardziej ryzykownych miejsc na przechowywanie twoich rzeczy. Te kieszenie są całkowicie odsłonięte i widoczne dla każdego, kto idzie alejką lub siedzi w pobliskich siedzeniach. Złodziej może łatwo sięgnąć i chwycić coś, udając, że stabilizuje się podczas turbulencji lub przechodząc do toalety. To, co sprawia, że kieszenie w oparciach siedzeń są szczególnie ryzykowne, to fakt, że zwykle używamy ich bezmyślnie. Przykładowo, możemy włożyć nasz telefon, paszport lub portfel, gdy idziemy do toalety, nie myśląc o tym zbyt wiele. Jeśli coś zniknie, możesz nawet nie zauważyć, że to zostało skradzione, chyba że regularnie kontrolujesz kieszeń w oparciu siedzenia. Nie zapominaj również o ryzyku pozostawienia wartościowego przedmiotu w kieszeni w oparciu, ponieważ zwykle nie można ponownie wejść na pokład samolotu, aby go odebrać po deplanowaniu. Stewardzi tylko przeszukują samolot w szybkim tempie między lotami, więc większe prawdopodobieństwo, że sprzątający personel lub następny pasażer, który usiądzie na twoim miejscu, znajdzie przedmiot zamiast pracownika linii lotniczej, co oznacza, że twoje szanse na odzyskanie go są niewielkie.
Aby zapobiec kradzieży rzeczy z kieszeni w oparciu siedzenia, staraj się unikać używania tej kieszeni do przechowywania czegokolwiek wartościowego. Dla przedmiotów wartościowych, do których potrzebujesz częstego dostępu podczas lotu, takich jak telefon komórkowy, rozważ użycie torebki na ramieniu, dużej kieszeni kurtki lub nerki, która pozostanie blisko ciebie przez cały lot. SCOTTeVEST oferuje doskonałe opcje odzieży antykradzieżowej z ukrytymi kieszeniami zaprojektowanymi specjalnie do noszenia sprzętu, który podróżujesz, w tym kieszeni na telefony, iPady, paszporty, a nawet kieszeń R F I D na karty kredytowe. Warto również zauważyć, że nie tylko twoje fizyczne rzeczy są narażone podczas lotu. Istnieje inny typ kradzieży, który może mieć miejsce w samolotach, o którym być może nie masz pojęcia, znany jako kradzież wizualna. Niestety kradzież może sięgać dalej niż tylko fizyczne przedmioty. Twoje personalne i finansowe informacje mogą być bardzo wartościowe. Gdy pracujesz na swoim laptopie, wpisujesz hasła lub sprawdzasz wrażliwe informacje, osoba obok ciebie często może łatwo zobaczyć wszystko, co robisz. Ten typ wizualnego hakerstwa jest niezwykle powszechny. W samolotach, w których ludzie są blisko siebie, zwłaszcza przed startem lub tuż po lądowaniu, gdy ludzie logują się do swoich kont teraz, gdy mają dostęp do internetu. Następnie mamy kieszeń w oparciu siedzenia przed tobą. Choć może się wydawać, że to wygodne miejsce do przechowania przedmiotów w trakcie lotu, jest to jedno z najbardziej ryzykownych miejsc na przechowywanie twoich rzeczy. Te kieszenie są całkowicie odsłonięte i widoczne dla każdego, kto idzie alejką lub siedzi w pobliskich siedzeniach. Złodziej może łatwo sięgnąć i chwycić coś, udając, że stabilizuje się podczas turbulencji lub przechodząc do toalety. To, co sprawia, że kieszenie w oparciach siedzeń są szczególnie ryzykowne, to fakt, że zwykle używamy ich bezmyślnie. Przykładowo, możemy włożyć nasz telefon, paszport lub portfel, gdy idziemy do toalety, nie myśląc o tym zbyt wiele. Jeśli coś zniknie, możesz nawet nie zauważyć, że to zostało skradzione, chyba że regularnie kontrolujesz kieszeń w oparciu siedzenia. Nie zapominaj również o ryzyku pozostawienia wartościowego przedmiotu w kieszeni w oparciu, ponieważ zwykle nie można ponownie wejść na pokład samolotu, aby go odebrać po deplanowaniu. Stewardzi tylko przeszukują samolot w szybkim tempie między lotami, więc większe prawdopodobieństwo, że sprzątający personel lub następny pasażer, który usiądzie na twoim miejscu, znajdzie przedmiot zamiast pracownika linii lotniczej, co oznacza, że twoje szanse na odzyskanie go są niewielkie.
Aby zapobiec kradzieży rzeczy z kieszeni w oparciu siedzenia, staraj się unikać używania tej kieszeni do przechowywania czegokolwiek wartościowego. Dla przedmiotów wartościowych, do których potrzebujesz częstego dostępu podczas lotu, takich jak telefon komórkowy, rozważ użycie torebki na ramieniu, dużej kieszeni kurtki lub nerki, która pozostanie blisko ciebie przez cały lot. SCOTTeVEST oferuje doskonałe opcje odzieży antykradzieżowej z ukrytymi kieszeniami zaprojektowanymi specjalnie do noszenia sprzętu, który podróżujesz, w tym kieszeni na telefony, iPady, paszporty, a nawet kieszeń R F I D na karty kredytowe. Warto również zauważyć, że nie tylko twoje fizyczne rzeczy są narażone podczas lotu. Istnieje inny typ kradzieży, który może mieć miejsce w samolotach, o którym być może nie masz pojęcia, znany jako kradzież wizualna. Niestety kradzież może sięgać dalej niż tylko fizyczne przedmioty, twoje personalne i finansowe informacje mogą być bardzo wartościowe. Gdy pracujesz na swoim laptopie, wpisujesz hasła lub sprawdzasz wrażliwe informacje, osoba obok ciebie często może łatwo zobaczyć wszystko, co robisz. Ten typ wizualnego hakerstwa jest niezwykle powszechny w samolotach, w których ludzie są blisko siebie, zwłaszcza przed startem lub tuż po lądowaniu, gdy ludzie logują się do swoich kont teraz, gdy mają dostęp do internetu. Pamiętaj, aby równie starannie uważać, aby nie odsłonić prywatnych informacji, wypełniając zadania takie jak uzupełnianie formularza fizycznego czy wpisywanie wrażliwych informacji, jak twoja data urodzenia czy numer paszportu. Możesz zmniejszyć ryzyko popełnienia cyberkradzieży, będąc świadomym, co jest widoczne na twoim ekranie podczas wpisywania haseł lub obsługi dokumentów podróżnych. Rozważ używanie biometrycznego logowania, jak Face I D czy odcisk palca, by uniknąć wpisywania haseł w miejscach publicznych. Możesz również rozważyć użycie menedżera haseł, który automatycznie wypełni twoje dane, tak abyś nie musiał ich wpisywać ręcznie. Aby uzyskać dodatkową ochronę, dodaj filtr prywatności do swojego laptopa lub tabletu. Te proste okrycia są bardzo przystępne cenowo i blokują widok z boku, zapewniając bezpieczeństwo Twoich danych przed przypadkowymi spojrzeniami. Osobiście mam jeden na swoim laptopie i telefonie i korzystam z nich od lat. Jest jeszcze jeden zaskakujący aspekt kradzieży podczas lotu, o którym większość podróżnych nigdy nie myśli, a mianowicie to, że możesz być złodziejem, nie zdając sobie z tego sprawy. Linie lotnicze raportują, że pasażerowie kradną wartościowe przedmioty od linii lotniczych, często nie zdając sobie z tego sprawy.
Najczęściej kradzione przedmioty to koce i poduszki, które powinny zostać w samolocie, a także słuchawki, nawet te tanie, chyba że zapłaciłeś za nie, są własnością linii lotniczej. Kamizelki ratunkowe, co jest poważnym naruszeniem zasad bezpieczeństwa, mogą również prowadzić do grzywny, więc proszę, nie zabieraj kamizelki ratunkowej spod swojego siedzenia. Inne rzeczy, które są na ryzyku, to karty bezpieczeństwa i czasem magazyny znajdujące się w kieszeni w oparciu oraz sztućce i szklanki z posiłków. Tak więc, mimo że może się wydawać niewinne, by włożyć koc lub widelec linii lotniczej do torby i zabrać je z sobą po locie, technicznie rzecz biorąc, to byłoby uznawane za kradzież. Mogę być lub nie być winny tego. Lot to zdecydowanie nie jedyny czas, gdy jesteś narażony na kradzież podczas podróży, dlatego warto obejrzeć ten film, który jest podlinkowany na ekranie oraz w opisie, który przedstawia najwyższe obszary ryzyka kradzieży w lotnisku oraz jak możesz zapobiec kradzieży swoich rzeczy. Nie zapomnij nacisnąć przycisku subskrybuj, aby dołączyć do Oli i mnie tutaj, gdy będziemy dzielić się więcej wskazówkami i poradami podróżniczymi co tydzień. Do zobaczenia w przyszłym filmie wkrótce. Pa!